Walka numer 5 przesunięta ze względu na drugi finał ekipy Białorusinów. Andreas Szklanik w kategorii 80 kg wystąpi w narożniku czerwonym. Jego rywalem jest Dawid Seńko, klub Skorpion Szczecin. Sędzia ringowy tego pojedynku pan Łukasz Cieślak. No, bardzo ładny krzyżowy na wejściu reprezentanta Skorpiona. Obydwaj smukli, wysocy zawodnicy. No tutaj wyraźne ściągnięcie Białorusina za głowę naszego zawodnika. Sędzia ringowy jednak pozwolił dalej walczyć. No tym razem pan Cieślak zdecydowaną interwencją zwrócił uwagę Białorusinowi. No ta lewa ręka naprawdę tutaj Białorusina bardzo ochoczo. Piękny prawy teraz Senki. Kolejna akcja. Kilka ciosów zainkasował Białorusin. Zdecydowany odwrót w wykonaniu naszego gościa z Białorusi.
Pan Cieślak tutaj jak najbardziej słusznie udziela ostrzeżenia zawodnikowi z Białorusi. Cios wyraźny po komendzie stop. No troszkę tutaj poniosło Szklanika. Zobaczymy, jak będzie w rundzie drugiej. Szklanik Andreas, urodzony w 1996 roku. Również Dawid Seńko jest urodzony w 96 roku. Dla Dawida to jest 28 pojedynek
Ja za chwilę przyjdę.
i 20 zwycięskich. No myślę, że tutaj sędzia Łukasz Cieślak powinien troszeczkę bardziej zdecydowanymi interwencjami skracać niektóre akcje Białorusina, który wyraźnie, wyraźnie przytrzymuje i wręcz rzuca Seńkę. Mocno, mocno Seńko naciera, niemniej jednak tam te ręce są zbyt nisko i Białorusin to wykorzystuje, lokując ciosy proste, cofając się. Koniec drugiego starcia. Pierwsza runda na pewno lepsza w wykonaniu reprezentanta Skorpiona Szczecin. W drugiej na pewno chęci bardzo dużo, niemniej jednak troszeczkę te akcje były takie na oślep, popularnie mówiąc, robione i Białorusin sprytnie O te ciosy kontrujące, które Seńko po prostu przyjmował. Runda trzecia i Seńko zdecydowanymi atakami rozpoczął tą rundę udanymi.
Czekaj, jeszcze może porobię sobie.
A ja pozwoliłem sobie zaprosić do naszego stanowiska prezesa Łódzkiego Okręgowego Związku Bokserskiego, pan Mirosław Brozio.
Witam serdecznie.
Panie prezesie, 30. turniej, który to już w wykonaniu pod pańską batutą?
Pod moją batutą już to już piąty turniej.
Piąty turniej.
No, jestem piąty rok prezesem i piąty turniej robię właśnie.
I myślę, że chyba najwięcej pracy.
Tak, ten turniej najwięcej pracy mnie kosztuje i kosztował i będzie kosztował to uporządkowanie po tym turnieju i rozliczenie tego wszystkiego. No, ponieważ startuje 107 zawodników z 43 klubów z całej Polski oraz dwie drużyny zagraniczne z Litwy i Białorusi.
Jest to rekordowa ilość, jeżeli chodzi o uczestnictwo zawodników. 107 to do tej pory chyba nie było więcej zawodników, jeżeli chodzi o srebrną łódkę.
Tak. Tak, o Srebrną Łódkę i z tej mojej wiedzy też tak wnioskuję, że nawet dla tej kategorii wiekowej no, nie przypominam sobie takiego turnieju w Polsce, żeby było dla tej kategorii wiekowej taka obsada osobowa. Także jest to no, dla nas powód do chwały i po prostu no, fajnie, że tyle osób chciało odwiedzić Łódź i zaboksować w tym turnieju. No i o to chodzi.
I o to chodzi. Nie no, jest to na pewno turniej już z wielką renomą i no 30 to tutaj nie trzeba nikogo zachęcać, każdy chętnie przyjeżdża.
Tak.
Niemniej jednak ten turniej jest specyficzny. Jest to taki pierwszy krok do, powiedzmy, jakiejś nowej myśli w polskim boksie, postawienia na młodzież. Właśnie tą młodzież, może nieładnie powiem, najmłodszą i żeby cyklicznie to szło do przodu i chodzi o Jak największą ilość zdolnych młodych chłopców, no zająć się szkoleniem centralnym i odbudowywać ten polski boks amatorski. Ja myślę, że tutaj o to chodziło również i Zbyszkowi Raubo, i przede wszystkim tobie jako organizatorowi tego turnieju.
Tak, na pewno, na pewno, na pewno to jest święte słowa i święta racja i tak to jest i tak to należy odbierać i w tym kierunku będzie ten turniej szedł i to będzie na pewno tak właśnie w tym kierunku realizowane, żeby tych młodych chłopców właśnie kształtować i żeby tu szlifowali te pierwsze kroki, bo oni mają po 10, 20, 40 walk, to jest już bardzo dużo. Także myślę. Aczkolwiek mi przyświeca taka jedna wielka idea tutaj działając na terenie Łodzi, że po prostu żeby był boks w ringu, nie na ulicy. I dlatego to klaruję właśnie młodym ludziom, żeby jeżeli chcą się sprawdzać, boksować i wykorzystywać swój temperament i te wszystkie rzeczy, żeby boksowali w klubach, w ringach, a nie bili ludzi na ulicach i żeby to właśnie temu służyło po prostu.
No na pewno tutaj o to przede wszystkim chodzi. Wiadoma sprawa, młodzi ludzie dzisiaj mają różne pomysły, a jednak ta obecność na sali robi dobrą pracę i również z dobrymi efektami. Ja pozwolę sobie jeszcze tylko przedstawić medalistów w kategorii 80 kg. Mirku, na momencik przepraszam. Miejsce pierwsze Seńko Skorpion Szczecin, miejsce drugie Szklanik Białoruś, miejsce trzecie Jesionowski Osir Suwałki i Sotowicz, czempion Nowy Dwór Mazowiecki.
Marta, weź tam tą jedną nagrodę, tą czerwoną, tą torbę i daj temu, co ma pierwsze miejsce. Raz, raz, szybko podbiegł.
No musieliśmy na chwileczkę przerwać rozmowę.
Białorusin przegrał.
Moment dekoracji oczywiście bardzo ważny dla zawodnika, dla trenera. I teraz wracając do naszej dyskusji tutaj, powiedzmy, jako prezes